W ostatnim nagraniu powiedzieliśmy sobie, jak powinny transformować się współrzędne jednoform bazowych, aby przy zmianie bazy działanie jednoformy jako tensora było niezmienne. To, co jednak studentom się bardzo często myli w rachunku tensorowym i prowadzi do kłopotów ze zrozumieniem tego działu matematyki, jest odróżnienie sytuacji, kiedy tensor pozostaje niezmienny, a zmienia się baza, od sytuacji, kiedy transformacja bazy pozwala nam w naturalny sposób z jednego tensora zrobić drugi. Żeby to nie było takie abstrakcyjne, to najpierw pokażę na rysunku, czym będziemy się zajmować. Załóżmy, że w dwuwymiarowej przestrzeni mamy wybraną jakąś bazę. No, z tą bazą tradycyjnie związane są tu jednoformy bazowe, reprezentowane przez pionowe linie. Czarna jednoforma to jest jednoforma dualna do wektora E dwa. W ostatnim nagraniu zajmowaliśmy się tą niebieską jednoformą. Powiedzieliśmy sobie, jak zmienią się jej współrzędne, gdy zmieniliśmy te wektory E jeden i E dwa na wektory proporcjonalne. Tam niejako z automatu, jeżeli ten wektor E jeden prim był wybrany jako dwa razy wektor E jeden, to tam, nie komentując tego, narysowałem tą czerwoną jednoformę pionową, dwa razy rzadsze jej linie. Dzisiaj chcielibyśmy uzyskać konkretny przepis, jak przy zmianie bazy dostać rachunkowo nową bazę jednoform, tak żeby można było to robić potem już prostą mechaniczną operacją. Dzisiaj na odmianę będziemy rozważać obroty. Obrócimy sobie tą bazę E jeden, E dwa o kąt czterdzieści pięć stopni przeciwnie do wskazówek zegara. Tu będziemy mieli więc nowy wektor bazowy E jeden i podobnie jeżeli obróci się ten wektor E dwa o czterdzieści pięć stopni, to dostaniemy tu wektor E dwa. I to, co my już wiemy rysunkowo, potrafimy sobie już wyobrazić tą nową bazę jednoform. No wystarczy je tutaj rysować jako takie rodziny linii równoległych do odpowiednich wektorów bazowych. Dostaniemy więc czerwoną rodzinę jednoformy E jeden. No i z wektorem E dwa związana jest rodzina E dwa. Tą rodzinę E dwa może dla odróżnienia kolorem zielonym tu będziemy oznaczać. Widać, że więc w naturalny sposób z bazy jednoform niebieskiej i czarnej przez obrót wektorów bazowych dostajemy nowy układ jednoform, jednoformę czerwoną i jednoformę zieloną. Nie zawsze jednak możemy sobie pozwolić na rysunek, no zwłaszcza w większej liczbie wymiarów, dlatego chcielibyśmy dojść do tego, jak tutaj te jednoformy obrócone wyznaczyć też rachunkowo. Z rysunku jednak zobaczmy, jakie własności powinien mieć ten nowy układ jednoform. No po pierwsze, jeżeli przyjrzysz się tej czerwonej jednoformie, i będziemy chcieli ocenić, jaka jest wartość tej jednoformy, powiedzmy na wektorze E jeden, to widać, że ponieważ w tę stronę tutaj wzrastały wartości czerwonej jednoformy, ten niebieski wektor E jeden wcześniej przecinał nam jedną prostą jednoformy niebieskiej, więc wartość E jeden na wektorze E jeden była równa jeden. Natomiast z rysunku też widzimy, że wartość tym razem już czerwonej jednoformy E jeden na tym samym wektorze E jeden, ona będzie mniejsza niż jeden, ale dodatnia, gdyż ten wektor nie przecina nam tutaj tej linii z numerem jeden. I podobnie wartość tej czerwonej jednoformy na wektorze E dwa też jest dodatnia i mniejsza niż jeden. No i też widzimy z rysunku, że ten wektor E jeden w proporcji tutaj do wektora stąd dotąd pozostaje w takiej samej proporcji jak wektor E dwa do wektora stąd dotąd. Dlatego wnioskujemy, że te wartości tej szukanej jednoformy E jeden na wektorze E dwa są takie same i dodatnie. Tyle możemy odczytać z rysunku. No analogicznie też dla jednoformy zielonej w tę stronę idą jej wartości. Tym razem ten wektor E jeden jest skierowany w stronę ujemnych wartości tej jednoformy, zatem oczekujemy, że wartość jednoformy E dwa na wektorze E jeden będzie mniejsza niż jeden. Natomiast wektor E dwa jest tu skierowany zgodnie ze wzrostem wartości jednoformy zielonej, więc wartość tu oczywiście nie powinno być mniejsze niż jeden, tylko mniejsze niż zero, a większe niż minus jeden. Tak jak powiedziałem, natomiast ten wektor E dwa jest skierowany tutaj zgodnie z przyrostem wartości zielonej jednoformy, zatem E dwa od E dwa będzie dodatnie i mniejsze niż jeden. I co do wartości, graficznie tu widać, że muszą to być równe wartości, gdyż długość tego małego odcinka jest taka sama jak długość tego odcinka. Tyle możemy graficznie zrobić. Wiemy jakby czego oczekiwać, natomiast interesowałyby nas konkretne współrzędne tej jednoformy. Tu przypominam, że współrzędna ita jednoformy jest wartością danej jednoformy na itym wektorze bazowym. Macierz przejścia odpowiadająca tutaj obrotowi przeciwnemu do wskazówek zegara jest w takiej postaci, gdzie phi jest kątem obrotu. No tutaj mamy w naszym przypadku phi równe pi czwartych.
Więc ta macierz przejścia przyjmuje taką postać, tu sobie można wstawić i wyliczyć te kosinusy, sinusy, one są tam równe plus minus pierwiastek z dwa nad dwa. I z algebry mamy relację między tą bazą primowaną a nieprimowaną, bazą zwykłych wektorów. E prim L to jest, to jest E F razy macierz przejścia P F L, co możemy symbolicznie w postaci takiego mnożenia macierzowego sobie zapisać. Tu jako ćwiczenie możesz sobie wykonać to mnożenie macierzowe i zobaczyć graficznie, że te wektory primowane wychodzą w dobrą stronę. Teraz interesowałoby nas, jak się przetransformują te formy. Będziemy więc szukać tych form czerwonej i zielonej przez znalezienie ich współrzędnych w bazie tych form niebieskiej i czarnej. K tą formę primowaną chcemy zapisać więc jako kombinację liniową tych form z bazy nieprimowanej. Tu współczynniki tej, kom- tej kombinacji, żeby już nie mnożyć indeksem, oznaczę literami A, A I razy E I, więc jest to jakieś A jeden razy E jeden plus A dwa razy E dwa. Możemy sobie też literą K, pisaną tutaj na górze, zaznaczyć, że poszukujemy tu współrzędnej K tej formy. Przykładowo dla K równego jeden E' K oznacza tą formę czerwoną, że to jej współrzędnych szukamy w bazie formy niebieskiej i czarnej. Ponieważ w tym równaniu szukanymi są te współrzędne A K jeden i A K dwa, więc musimy się w jakiś sposób pozbyć tych form tutaj z prawej strony. No pozbędziemy się tak, że musimy tymi formami zadziałać na jakiś wektor bazowy. Zadziałamy tutaj na dowolny wektor starej bazy z numerem L. Zatem E K prime działając na E L da nam tutaj L tą współrzędną tej formy K. To jest skorzystanie tu z prawej strony. Natomiast żeby móc skorzystać ze strony lewej, no to forma K prime, żeby mogła tutaj działać na coś, no to to coś musi mieć wyrażone w tej samej bazie, gdzie jest forma, wtedy najłatwiej znajdziemy, jak to działa. Jeżeli wektor E L tak się wyraża przez, jeżeli wektory primowane nowej bazy tak się wyrażają przez wektory starej bazy, a my tu potrzebujemy wektor nieprimowany wyrazić przez primowany, to oczywiście korzystamy tutaj z macierzy odwrotnej. Możemy sobie więc tu gdzieś na boku zapisać, że wektor starej bazy dostajemy jako kombinację liniową wektorów nowej bazy, tylko musimy wtedy użyć macierzy odwrotnej do macierzy przejścia. Tutaj jest F L, nazwa wskaźnika sumowania nie ma znaczenia. To jest więc równe E prim K. Może ten prim będę tutaj pisał, żeby ktoś nie myślał, że to jest wskaźnik K prim. W miejsce E L podstawiam to wyrażenie. Te współczynniki są liczbami, więc z liniowości formy E prim K możemy je wyłączyć tu przed tę przed tę formę. A tutaj forma K ta działając na F T wektor bazy primowanej da oczywiście deltę Kroneckera z definicji bazy dualnej. W tym iloczynie zostanie tylko składnik z F równym K. Dostaliśmy więc bardzo ważny wynik, że A K L jest to równe P do minus pierwszej K L. I teraz co to oznacza i czy jest to zgodne z naszą rysunkową intuicją? Macierz odwrotną możemy tu w bardzo łatwy sposób znaleźć, ponieważ ta macierz jest ortogonalna, więc wystarczy tutaj tę macierz transponować, czyli zamienić tutaj te elementy ze sobą. Fizycznie jest to równoważne tym, że operacja odwrotna do obrotu o kąt phi jest obrót o kąt minus phi, więc tutaj znaki się zamienią. Macierz przejścia P do minus pierwszej mamy więc w takiej postaci, że na przekątnej zostają te same wyrazy, a tutaj zamieniają się tylko znakami. Te pozostałe. I wtedy przykładowo dla tej formy czerwonej, gdzie k jest równe jeden, A jeden, pierwsza współrzędna tej formy, to jest pierwszy element tej macierzy odwrotnej. Czyli w naszym przypadku pierwiastek z dwa nad dwa. Natomiast dla formy tej czerwonej, czyli pierwszej, jej druga współrzędna, no to jest element macierzowy P do minus pierwszej. Tu też u góry mamy numer wiersza, na dole kolumny. Musimy podmienić L nad dwa, P jeden dwa, więc jest to ten element. I dostaliśmy bardzo tutaj w sumie prosty przepis, że jeżeli mamy macierz przejścia między bazami i weźmiemy do niej macierz odwrotną, to wiersze w tej bazie dają współrzędne nowych form bazowych względem form starej bazy. Forma E, forma E jeden Ale ważne, że w starej bazie, no bo chcemy względem starej bazy ocenić, co tu się działo przy tym obrocie, czyli w bazie E ma współrzędne pierwiastek z dwa nad dwa i pierwiastek z dwa nad dwa. Czyli oznacza to, że możemy ją zapisać w tej starej bazie jako pierwiastek z dwa nad dwa E jeden, E jeden plus pierwiastek z dwa nad dwa E dwa. Sprawdzamy teraz, czy jest to zgodne z naszą intuicją. Ta współrzędna tutaj A jeden jeden to jest wartość tej czerwonej formy na wektorze E jeden. Ona miała być dodatnia i mniejsza niż jeden, no i wyszło, że to jest pierwiastek z dwa nad dwa. I oczywiście tak samo wartość tej, ta współrzędna pierwiastek z dwa nad dwa mniejsza niż jeden jest wartością tej czerwonej formy na tym wektorze E dwa. I teraz ćwiczenie dla Ciebie, bo jeżeli tutaj mamy też tą formę zieloną, jej współrzędne są w tej postaci, to sprawdź, że te formy są prawidłowymi formami tutaj dualnymi. Możesz sobie jako ćwiczenie wyliczyć wartość E jeden i to tutaj zarówno na wektorze E jeden, współrzędne wektora E jeden dostajesz tutaj z macierzy przejścia. Przykładowo E jeden jest tutaj, ma współrzędne względem starej bazy E jeden, E dwa jako ta kolumna. Podobnie E dwa ma współrzędne wzięte z tej kolumny i powstawiaj sobie je tutaj, korzystając tutaj z przepisu na te formy, żeby zobaczyć, że tutaj dostajesz odpowiednie wartości. No, czyli w tym przypadku dostajemy jedynkę, a jeżeli byśmy tym E jeden zadziałali na E dwa, to powinniśmy dostać zero. Podobnie możesz zrobić dla formy tej drugiej, dla tej formy zielonej. Podsumowując więc współrzędne nowych form bazy dualnej względem bazy starej, dostajemy tu z, mac- z macierzy odwrotnej do macierzy przejścia. Mamy więc transformację kontrawariantną, gdyż przy niej jest używana macierz odwrotna. Natomiast musisz pamiętać, że w tym przypadku nie mamy jednego obiektu, którego wyrażamy w dwóch bazach, tylko względem starej bazy form rozkładamy tutaj nowy obiekt, nową bazę, nową bazę form. Jeżeli masz tu jakiekolwiek pytania, to śmiało zadawaj je w komentarzach. Zachęcam Cię też do zasubskrybowania kanału.